Puk, puk. Cześć! Witaj! Hu, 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 hu! Ależ my się dawno nie widzieliśmy. Tak, i my już zdążyliśmy się stęsknić za tobą. Hu, hu, hu. A ty za nami? Hu, hu, hu. Y, y, a kto dzisiaj jest z nami? Jesteś? Jak masz na imię? O, bardzo mi miło. Ja jestem Aga Agnieszka. Hu, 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 hu. A ja Smok Heniu, kłaniam się nisko. I dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku Smoku jakim? No, Historia Polski dla Małych i Dużych. A to jest seria, która ukazuje się na bazie książki Był sobie król Mariusza Wolnego. Na niej się właśnie tutaj opieram, jeżeli chodzi o treść merytoryczną. Hu, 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 hu. No właśnie, a jeżeli chodzi o tą merytorykę, to pamiętacie, o czym było tydzień temu? O, był ten pan, o taki, taki, taki. Hu, hu, hu. I miał imię na literkę W. W tak jak na przykład waga, albo W tak jak wieloryb. A na co jest jeszcze W? Jakie rzeczy się nazy- zaczynają od literki W? Jak na przykład warga albo um, woda. O, woda jest na literkę W. A imiona? Jakie znasz y, imiona na literkę W? Hu, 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 Wandzia. A może Witek? Hu, hu. Albo e, Wiktoria. O, a może, może, może e, Wojciech. Hu, no to tak jak ten, ten Wojciech, o którym mówiliśmy tydzień temu. Dokładnie. Czyli święty Wojciech, o nim było tydzień temu, było o jego męczeńskiej śmierci, e, którą, mm, e, która się zdarzyła na, w Prusach i sprowadzeniu jego ciała e, do Gniezna przez Bolesława, hu, hu, no Bolesława Chrobrego, który wykupił to ciało, e, no, e, no położyli je na wadze, no, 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 no i tam przeważył taki symboliczny, symboliczny grosz. Taki grosz przeważył symboliczny, według legendy. No, a skoro kraj Bolesława Chrobrego stał się taki popularny, popularny i stał się em, taką ikoną e, kraju, do którego można przybyć, aby zostać szybko męczennikiem. O, więc zyskał sobie specjalną popularność. Pamiętacie, bo mówiliśmy tydzień temu, że kraje, które miały męczenników, miały świętych, to mogły być z tego dumne. Czyli prostujemy plecy, tak łączymy łopatki, proszę bardzo, wyciągamy głowę do góry, trochę nos nawet do góry może iść, bo jesteśmy bardzo dumni i prostujemy się i idziemy. O, jesteśmy bardzo, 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 bardzo dumni z tego, że no w tym wypadku Polska, kraj Bolesława Chrobrego był dumny, że właśnie ma pierwszego męczennika, pierwszego świętego. Hu, hu, hu. Bo dawniej prezenty były mm, z relikwiami, taki, taki to był zwyczaj. E, relikwie, czyli mm, właśnie takie części ciała albo części mm, ubrania, e, które były związane z danym świętym. Ho, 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 ho. No takie specyficzne. Ta, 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 teraz już tak nie ma. O, ale skoro zaczęliśmy mówić o tych męczennikach i o tym, że Polska stała się popularna właśnie dla tych, którzy chcieli zostać męczennikami, no to mieliśmy pierwszych gości, takich, którzy chcieli zostać męczennikami. Ale żeby o tym się przekonać, to my się najpierw potrzebujemy przenieść do dawnych czasów. To co? Przenosimy się? A pamiętacie, jaki to mieliśmy znak do tego, żeby się tam przenieść? Dobra, no to wstajemy. Ręce do góry. I tak nimi tutaj lekko machamy. I teraz na początek pierwszy obrót, w którą stronę? W lewo. I teraz w prawo. I wróciliśmy. I nasze ręce schodzą, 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 schodzą. Teraz zaczynamy ruszać całym ciałem, całym ciałem, całym ciałem, całym, całym ciałem, tak delikatnie trzęsiemy, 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 aż nasze ręce idą w kierunku kolan i zaczynamy tak o, obstukiwać nasze kolana, nogi tutaj i aż w końcu zaklaszczemy i hop! A, no to już jesteśmy. Jesteśmy w naszej nowej historii. A historia wygląda tak. Otóż z Włoch, do, czyli tam, gdzie mieszkał cesarz i mieszkał papież, bo tam był Rzym we Włoszech, przybyło dwóch mnichów. Przybyli oni na dwór Bolesława Chrobrego i poprosili go, że no Bolesławie drogi, my to byśmy chcieli udać się na jakąś pustelnię do ciebie, ale tak, żeby szybko zostać męczennikami.
I Bolesław długo, długo myślał, gdzie by tutaj usadzić tych naszych dwóch e, świątobliwych mężów. Wieleci są poganami, czyli są związani jeszcze z, ze starą religią. E, zatem oni, jeżeli zginiecie właśnie z ich ręki, z tych ręki pogan, to zostaniecie męczennikami. Zatem możecie jakby osa- osadowić się właśnie tutaj w pobliżu Wieletów. Jeżeli będzie najazd Wieletów, jeżeli was zabiją, to wtedy zostaniecie faktycznie męczennikami. No i nasza dwójka, nasza dwójka tutaj chętnie przystała na tą propozycję osiedlenia się właśnie na pustelni, tak naprawdę niedaleko tutaj jeszcze w kraju, w kraju mieszka i spokojnego życia i czekania na to, aż Wieleci tutaj najadą. Do naszej dwójki Włochów Bolesław Chrobry pod, przyłączył kolejną, kolejnych trzech, tutaj trzech, trzech mnichów polskich, tym słowiańskich. I w tym momencie zostało wysłanych pięć pustelników do pustelni. Hu, a oni to się wybrali, taka pustelnia to była w lesie. To my teraz przez taki las pójdziemy. Pójdziemy, pójdziemy. A skoro jest to taka puszcza, taki las, to wyobraźmy sobie, że mamy całe mnóstwo gałązek, mamy tutaj dużo drzew, e, więc do tych drzew możemy tutaj pogłaskać takie drzewo po korze. O, takie wielkie drzewo, możemy je objąć, możemy przytulić. Spróbuj się przytulić do drzewa. O, jak, oho, ho, czujemy tutaj takie wielkie, szerokie drzewo. Ale teraz chodźmy trochę dalej. No to trzeba, żeby przejść, trzeba trochę porozgarniać tutaj te gałązki, więc rozgarniamy rękami w jedną stronę, w drugą stronę rozgarniamy. O, i tutaj i listki, ale jak tutaj przyspieszyłam kroku, to mnie gałązka uderzyła, o tutaj w policzek. Widziałaś? Widziałeś? O, a ciebie też uderzyła jakaś gałązka? O, tutaj liść, tutaj pająk. Ojejku, jejku, ile tutaj tych takich leśnych stworków. A, no i właśnie w takiej, w takiej scenerii zamieszkało naszych pięciu, naszych pięciu pustelników. Nasza piątka pustelników zamieszkała, zamieszkała w tej pustelni w środku, w środku puszczy, w środku lasu. Bardzo rzadko ktoś do nich dojeżdżał, ale razu pewnego dojechał nawet sam Bolesław Chrobry. Bolesław Chrobry chciał ich właśnie odwiedzić i w, w, z okazji tych odwiedzin zostawił im worek złota. O, taki worek złota im zostawił. Natomiast ci nasi pustelnicy wcale tego złota nie chcieli przyjąć. O nie, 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 wzbraniali się.
No teraz będziemy robić gest wzbraniania się. O nie, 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 nie. Proszę bardzo, machamy, tutaj kręcimy głową na nie. I tak samo robili, tak samo robili nasza, nasza tutaj piątka, e, piątka mnichów, piątka pustelników. Nie chcieli w ogóle tych, tego złota, nie, nie, nie. Ponieważ, dlaczego oni nie chcieli tego złota? Ponieważ ślubowali ubóstwo, to znaczy ślubowali, że nie będą zbierać, gromadzić bogactwa, gromadzić złota, pieniędzy, po to właśnie, aby, aby być takim niezależnym i też wolnym, wolnymi w ich mniemaniu i w ich ówczesnej filozofii po prostu ludźmi. No, niemniej Bolesław Chrobry był tak przekonywujący, <laughs> że w konsekwencji to złoto przyjęli. Przyjęli, tutaj schowali, podziękowali bardzo ładnie, schowali za pas. O tak, za pas schowali, już należało do nich. A Bolesław Chrobry odjechał. Ale czy wszystko było w porządku? Chcesz się dowiedzieć, czy wszystko było w porządku? Od momentu, kiedy przyjęli te pieniądze, przyjęli worek złota? Chcesz? To zapytaj, czy co się stało potem, jak Bolesław Chrobry zostawił ten worek złota? O, o, usłyszała. Dziękuję. Dobra, to będę opowiadać dalej. Hu, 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 hu. Otóż w momencie, kiedy nasi mnichowie przyjęli ten worek złota, a zobowiązali się do tego, żeby nie mieć e, żadnego złota, no bo tutaj cała, cała rzecz, to wtedy zdarzyła się dziwna sytuacja. Dziwna sytuacja. Mianowicie, mieli swój zwyczaj. A z tym zwyczajem związana jest zagadka i ja Ci ją przeczytam. Ma ogonek, słuchaj uważnie, ma ogonek łuski lśniące, które błyszczą, gdy jest słońce. Słońce promień rzuca wodę, by podkreślić jej urodę. W wodzie bowiem żyje ona, ta, o której jest tu mowa. To zagadka prosta chyba, w wodzie przecież żyje. I kto to może być? Kto żyje w wodzie? Żyje, dokładnie, żyje ryba. O właśnie, o tą rybę chodzi, bo nasi mnisi mieli swój zwyczaj. Pewnego razu ktoś podarował im rybę. Całą rybę podarował do tego, aby sobie zjedli. I zjedli tę, tą, tęże rybę, a ości, o takie ości jak tu, jak tutaj, wrzucili do studni. Z kolei studnia to jest taka wielka rura, o taka rura jak tu widzisz, taka wielka rura, tylko że w ziemi. Ona jest wkopana do ziemi, bo to jest taka wielka rura, taka wielka, tak naprawdę bardzo głęboka, głęboka dziura, która jest po prostu w głębi ziemi, dochodzi do strumienia, do źródła wody i dzięki temu to źródło w momencie, kiedy przebija taka rura właśnie ten, tą ziemię, gdzie jest strumień, to wtedy ten strumień wybija się do góry i dzięki temu woda zdecydowanie idzie wyżej, jest na poziomie naszej gleby i możemy z niej korzystać. I właśnie w takich studniach, w takich studniach dawniej było, była woda, czerpano wodę. No i oni do tej studni pewnego razu wrzucili, wrzucili e, już e, zjedzoną, zjedzoną rybę, czyli szkielet ryby wrzucili. Bo myśleli, że po prostu ta ryba się tam rozłoży. Natomiast kolejnego dnia idą na studni, żeby zaczerpnąć wody i widzą wodę. Widzą taflę wody, o tutaj taką taflę wody, a w tej wodzie pojawia się nam bohaterska ryba się pojawiła, tak, dokładnie, ryba się pojawiła. I ta ryba uśmiechnęła się do nich i zrobiła tak jak ryba. Jak robi ryba? Pokaż mi proszę. Mhm, dokładnie, tak policzkami robi. Super Ci wychodzi e, naśladowanie ryby. I jeszcze możesz tutaj dodać płetwy i ogonek, proszę bardzo. Jesteśmy rybkami. A teraz będziemy falować jak ryba. Jedną ręką i drugą ręką. I nasza fala, proszę bardzo. <laughs> Tak, dokładnie, jesteśmy ryba. I zobaczyli właśnie tą rybę i stwierdzili, że to cud i że oni dzięki temu mogą sobie wyłowić tą rybę. Więc wyłowili, zabrali, zabrali, ugotowali i znowu kolejnego wieczoru wrzucili ości do tejże studni i nazajutrz wyłowili znowu. Co wyłowili? Rybę wyłowili. No właśnie. I wszystko zaczęło się od tej ryby, o której było w zagadce. Otóż w momencie, kiedy przyjęli ten, huh, ten worek złota, worek złota od Bolesława Chrobrego, to wtedy nie było ryby na kolejny dzień.
I oni zobaczyli. Proszę, dotykamy sobie takie okulary, robimy z ręki, tutaj przy oczach i wyostrzamy wzrok. Oni zobaczyli, zobaczyli, że to może być po prostu znak, że to może być sygnał, że to właśnie nie o to chodzi, żeby oni tutaj e, przyjęli to bogactwo, tylko że to bogactwo, to złoto powinni oddać. I tak też zrobili. Wysłali jednego, z, z, wysłali e, kucharza, e, który zwrócił, miał zwrócić właśnie tę e, całą sakiewkę, sakiewkę złota, sakiewkę pieniędzy Bolesławowi Chrobremu. I gdy ten e, posłannik po, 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 pojechał właśnie do Bolesława Chrobrego, to w tym samym czasie zbójcy się dowiedzieli, że na pustelni o, jest złoto, a już na pewno było. I zaatakowali pięciu mnichów. Byli na tyle przekonani do tego, że złoto jest nadal w pustelni, że niestety zabili naszych pięciu mnichów, a w efekcie, a w efekcie nikt, nikt już nie został na pustelni, więc postanowili ją spalić. Ale co tutaj się wydarzyło? Hu, otóż budynki pustelni wcale nie chciały się pło- płonąć. No i kolejny cud. Ale jak tylko o tym dowiedział się hu, hu, Bolesław Chrobry, że jacyś zbójcy wybili jego pustelników, jego mnichów, to on okrążył las, okrążył puszczę. Proszę, wyciągamy tak ręce, najpierw w bok, a później do przodu i robimy takie zaokrąglone plecy. O, tutaj tak, dokładnie. Takie zaokrąglone plecy, bo on tak okrążył las i zaczął powoli zacieśniać, zacieśniać pętle, żeby znaleźć tych zbójców. I w końcu znalazł. I już ich miał. A gdy ich miał, a gdy ich znalazł, to spętał ich, spętał ich, proszę bardzo, i powiedział, że teraz, teraz nad nimi, czy nad tymi zbójcami, um, swo, swój sąd rozciągnął, e, rozciągnął właśnie tych pięciu mnichów, duchy tych pięciu mnichów. I zabrał tych zbójców właśnie na miejsce, gdzie zostały pochowane ciała pięciu mnichów. I w momencie, kiedy on, ci zbójcy się tam znaleźli z takimi za, zawiązanymi rękami, no bo byli już jakby skazani, to pętla się rozwiązały I zostali uwolnieni. Kolejny cud. Hu, hu, hu. I wtedy Bolesław Chrobry zobaczył, że nasza piątka mnichów przebacza zbójcom. I uwolnił również tych zbójców. No bo skoro sami e, mnisi przebaczyli zbójcom, to i Bolesław Chrobry powiedział: dobrze, to ja wam odpuszczam. Hu, hu, odpuszczam waszą zbrodnię. Ha! A właśnie, czego możemy się teraz nauczyć z tej historii? Z tej historii o pięciu męczennikach, pięciu mnichach i o rybce. Hmm. Nasza podpowiedź jest taka, aby być wytrwałym. Być wytrwałym jak postawa tych mnichów, którzy za każdym razem, codziennie wieczorem, wrzucali, wrzucali ości po rybie właśnie do studni i mieli dużo ufności i dużo też nadziei na to, że z tych ości też jeszcze coś, coś, coś się dobrego wydarzy. Czyli wykazywali się dużym zaufaniem, dużym zaufaniem do świata, dużym zaufaniem do, e, do natury, do przyrody i też do takiego cudotwórczego, em, cudotwórczego em, podejścia. <laughs> Uuu, no to skoro mamy e, refleksję związaną z rybą, to i też będziemy mieć pracę manualną związaną właśnie z rybą. Do pracy potrzebujemy kartkę papieru i coś do pisania. Kartkę papieru i coś do pisania. Na kartce papieru rysujemy formę ryby. Jest rybka? Jest. I teraz naszym zadaniem będzie nie tyle wycięcie tej ryby, co po prostu wytarganie, wytarganie tego, żebyśmy zobaczyli tą rybę. O, w ten sposób. O, tutaj mi się trochę przedziera.
Już prawie, już prawie cała ryba. Tada! I w ten sposób mamy, mamy rybę własnoręcznie wy, wytarganą z kawałku papieru. E, to jest nasza praca manualna związana z tym tematem. Hu, hu, hu. A my serdecznie dziękujemy za dzisiejszy wspólny odcinek. Dziękujemy za Twoją obecność, za Twoje zaangażowanie, za to, że się z nami ruszałeś.